Witam Was serdecznie w nowej serii filmów na moim kanale. Seria ta ma przybliżyć i nauczyć podstaw informatyki najmłodszych. Oznacza to, że postaram się przedstawić informatykę z zajęć od czwartej klasy podstawowej. Niczego oczywiście nie obiecuję, ale uważam, że materiał ten będzie ciekawy nawet dla mnie, gdzie z komputerami mam styczność już od lat dziewięćdziesiątych. Pomimo iż seria ta powstaje z myślą o młodym pokoleniu, dopiero poznającym świat informatyki w szkołach podstawowych, to myślę, że i seniorzy, dla których komputery to czarna magia, mogą czegoś się dowiedzieć. Człowiek uczy się całe życie, więc jako że w czasach seniorów nie było komputerów, to muszą poznać temat także od podstaw. Może trochę innym językiem by trzeba było to przedstawić, ale chyba jeśli informacje dotrą, dotrą do najmłodszych, to seniorzy nie będą mieli trudności ze zrozumieniem zagadnienia. Zaczniemy od najważniejszej informacji, a dokładnie czym jest informatyka. Zanim zaczniemy omawiać konkretnie, czym jest informatyka, to proszę Was, przygotujcie sobie jakieś kartki, lepiej notes, do tego ołówek z gumką, ewentualnie może być też długopis do robienia notatek, ponieważ w ćwiczeniach bardzo się przydadzą. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Postęp technologiczny doprowadził do gwałtownego rozwoju informatyki. Otaczają nas urządzenia, bez których nie wyobrażamy sobie dzisiaj funkcjonowania. Nowoczesne komputery, tablety, smartfony otwierają przed nami świat wirtualny. Wykorzystujemy coraz więcej ich funkcji. Mamy coraz więcej pomysłów, jak zastosować je do nauki i zabawy. Dzięki nim zdobywamy wiele ciekawych informacji. Możemy komunikować się z rodziną lub znajomymi, nawet jeśli przebywają na innych kontynentach, oraz korzystać z gier rozwijających różne umiejętności. Pamiętać musimy, że nowe technologie niosą również wiele niebezpieczeństw. Znajomość tych zagrożeń pomoże nam ich uniknąć. Postaram się także w, na bieżąco wspominać o dobrych zwyczajach przy korzystaniu z tych urządzeń. Współczesny świat nie może już bez nich funkcjonować, lecz nie zapominajmy, że są one tylko narzędziem w naszych rękach. Teraz małe ćwiczenie. Ćwiczenia ułatwiają zapamiętywanie, ale i w pewnym stopniu angażują do pewnych czynności, a te z kolei pobudza i utrzymuje waszą uwagę na tym, o czym właśnie mówię. No to zaczynamy. Macie na ekranie dziewięć wyrazów i ułóżcie z nich zdanie, które mówi, czym jest informatyka. Macie na to dwie minuty.
A wyrazy to dziedziną, się, jest, przetwarzaniem, wiedzy, informatyka, informacji, która zajmuje. Troszeczkę pomyślcie, myślę, że to nie będzie aż tak trudne zadanie. Jeżeli nie uda Wam się z tego zdania poprawnie ułożyć, nic się oczywiście nie stanie, ja Wam całą odpowiedź za chwileczkę dam. Dwie minuty minęły. Udało się? Zdanie powinno brzmieć następująco. Informatyka jest dziedziną wiedzy, która zajmuje się przetwarzaniem informacji. Oczywiście to jest taka najkrótsza możliwa definicja informatyki. Każdy z Was widział i wie, czym się, czym są narzędzia. W takim razie zastanówcie się przez chwilę, do czego one służą i co można nimi zrobić. Macie do wyboru, a raczej do przemyślenia, co danymi narzędziami można zrobić, takie jak pędzel, wiertarka, nożyczki, maszyna do szycia, piła, lutownica i śrubokręt. To jest oczywiście kolejne ćwiczenie. Zastanówcie się, co możecie tymi narzędziami robić, a ja Wam podpowiem później, jak można je wykorzystać, aby coś stworzyć z tego za pomocą tych narzędzi. Macie na to minutę, myślę, że to wystarczy, abyście mogli coś wymyślić.
Dobrze, minuta już minęła. Każdy pewnie dobrze wie, do czego służą te narzędzia i co można z nimi zrobić. A ja Wam teraz powiem, w jaki sposób ja bym wykorzystał te narzędzia do zrobienia konkretnego przedmiotu. A można zrobić na przykład taką oto lampkę nocną. Piłą obetniemy odpowiednie listewki drewniane, pędzlem je pomalujemy, wiertarką zrobimy otwory na śruby, śrubokrętem skręcimy stelaż, lutownicą przylutujemy kabelki lub w niektórych opcjach zamiast lutować przykręcimy je w właściwym miejscu przy pomocy oczywiście śrubokrętu. Nożyczkami wytniemy odpowiedni skrawek materiału, a na maszynie do szycia uszyjemy abażur. Tak ogólnikowo mówiąc, zrobimy naszą lampkę nocną. Narzędziem informatyki, a więc urządzeniem, które przetwarza dane, jest komputer. Jest to urządzenie elektroniczne, które potrafi wykonać wiele zadań. Wykonuje je zgodnie z określonym wzorcem na podstawie zbudowanego algorytmu zapisanego w postaci programu. Ważną cechą komputera jest możliwość jego komunikacji ze światem zewnętrznym. Możesz wydać komputerowi polecenie i uzyskać od niego wynik wykonania tego polecenia. Przejdźmy do trzeciego ćwiczenia. Mamy śliwkę, agrest, grejpfrut, mandarynkę i czarną porzeczkę. Każdy z tych owoców jest kulisty. Waszym zadaniem jest ułożenie tych owoców od najmniejszego do największego. Myślę, że jedna minuta także tutaj Wam wystarczy, aby szybko się z tym zadaniem uporać. Ułóżcie sobie gdzieś tam, ewentualnie zanotujcie, w jakiej kolejności byście te owoce poukładali, jeżeli chodzi o ich wielkość. Zaczynając oczywiście od najmniejszego.
I jak? Macie już? To sprawdźmy po kolei. Pierwsza będzie porzeczka, jest najmniejsza. Następnie agrest, śliwka, mandarynka i grejpfrut. Do czego służyły te ćwiczenia? Akurat w tym ostatnim działaliście w sposób pewnego schematu, inaczej mówiąc algorytmu. A tak właśnie działają komputery. Możemy im kazać zrobić dokładnie to, co przed chwilą sami zrobiliście. Oczywiście wy macie już dane na temat tych owoców, ale gdybyście je podali komputerowi, to rezultat jego działania byłby dokładnie taki sam. Zastanówcie się teraz, gdzie są komputery w różnych miejscach, nie tylko u was w domu. Tutaj też myślę, że minutka wam wystarczy, aby przypomnieć sobie, gdzie widzieliście jakieś urządzenia, w których są komputery.